Czy często mamy do czynienia z fałszerstwami, z badaniami na zamówienie, które są finansowane przez na przykład globalne korporacje albo przez jakieś organizacje, które po prostu dążą do jakichś celów?
Powiedziałbym, jest to norma, jest to powszechne. I nie jest to powszechne od dekady, dwóch. Tak było, jest i prawdopodobnie będzie. Bo natura ludzka jest słaba, bo mamy swoje kręgosłupy moralne, mniej czy bardziej elastyczne. I dlatego zawsze znajdą się osoby, które mogą przeprowadzić badania, tak dobrać metodykę, którą oczywiście można podważyć, ale musi znaleźć się ktoś, kto podważy i muszą być media, które to pokażą i w jednym czy drugim badaniu powiedzą, zobaczcie, to jednak było fałszerstwo. No, takich rzeczy mamy naprawdę dużo. No, pandemia, pamiętamy, jak było w pandemii COVID-19, nie tak dawno. Mieliśmy jeden główny nurt. Dzisiaj, jak poczytamy magazyny naukowe, te najlepsze magazyny naukowe, no to to, co tam jest opisane, to powiedziałbym, jest często zupełną odwrotnością tego, co mówiono nam na całym świecie w czasie pandemii. I teraz mamy wielkie problemy związane z tamtym podejściem. Jeszcze nie wiemy, jak to się rozwinie. Więc to nie jest tak, że jest jedna nauka, jest jedno zdanie. Jeżeli w jakimkolwiek argumencie, w jakimkolwiek procesie mamy tylko i wyłącznie jedno zdanie, to trzeba patrzeć na to bardzo niebezpiecznie i szukać alternatyw.